Siemaneczko ludziska, z strony wasz host Max Nie Umigać w kolejnym odcinku gry na zlecenie, jakim jest City Bus Manager. Tak. E, chciałem zobaczyć, ile e, jest do końca, ale okazuje się, że musimy chyba osiągnąć srebrne cele, żeby móc wykupić kolejną linię autobusową. Na razie mamy tylko jedną i tą jedną musimy zrobić. E, no i co? I to jest w sumie siedzenie się, patrzenie. Widzę, że mamy oceny. Ktoś mnie nienawidzi. George Green, proszę umrzyj. <laughs> Kimkolwiek jesteś. E, oczywiście robimy, oczywiście. Powinniśmy zasadniczo cały czas grać na prędkości najwyższej. Jestem zadowolony, gdyż nie ma żadnych problemów z urządzeniem M C P. Leon Wilk, wiesz co masz zrobić. Okej, to ja sobie po prostu... A mam trzy na trzy dwa, dobra, ale tak nic z tym nie zrobię, bo ja muszę badania. Codziennie rano jeżdżę do pracy autobusem i nie lubię, gdy jest on tak zatłoczony. Więc po prostu na linię musimy wrzucić. Niestety musimy zrobić tak. Dostaw, e, idź. E, oczywiście jedziemy, linie autobusowe, e, dostaw dodatkowy autobus, idź. Ktoś tu chce od podwyżkę, tak? To jest kto? Mechanik. Lub co chce ta. <laughs> I tak nic nie robisz, tylko biegasz wokoło. E, wymagane jest e, e, sprzątanko, a potem myjonko. Zwłaszcza, że mam blisko mylnie. mylnie. E, stadion K S Silesia, okej. Potrzebujemy autobusu wahadłowego, na wydarzenie będzie tam potrzebny czwartek, sobota w godzinach tak, tak, przewidujemy pasażerów na godzinę, jeżeli kasowa zapłacimy tego, tego. Oczywiście... Aha, i tu można zaplanować linię, tak? Gdzie ona ma iść? Okej. Okay. Ja, ja dalej nie rozumiem. Połącz z Bytom Karp, Bytom Karp. Połącz z stadion e, K S Silesia. Pilnuj mi to. Aha, tu muszą jechać, dobra. E, tak. Zatwierdź. No jeżeli jesteś w stanie zrobić to automatycznie, to czemu nie? A, wiecie, te skargi na temat moich biletów, nieładnie. Zawsze, wa-, zauważyłem, że zawsze warto e, komfort podróży, internet, styl jazdy kierowcy, e, ceny biletów, więc muszę zmniejszyć ceny biletów, tak? Na to, na te, to on chce, tak? Okej, to tygodniowy będzie kosztował teraz sześćdziesiąt. Ten zrobimy piętnaście i będzie git. A, głównie to ten. To ten, tym się zarabia. To, to ten go zrobimy na trzy pięćdziesiąt. A tego na pięć pięćdziesiąt.
Nowe ceny biletów, oczywiście mniej opłacalne. No dobra, będę miły dl- dla nich, zrobię coś miłego. Ale zmniejszyłem ceny. Proszę mi nie skarżyć, ale może jeszcze skarżę się za poprzedni y, temat. To ma działać tylko w kilka elementów, więc to nie będę musiał się tak bawić. Niestety, ale mi się wydaje, że te odcinki będą krótkie. <laughs> No ileż mogę siedzieć i się patrzeć, nic się nie dzieje. No sami wiecie o tym, nie? Że jest coś, e, it's something not quite right. Okej. Zarobił dużo, a ta linia jak, jak tutaj? Okej, mocno obciążony. Posłałem kilka linii, to było git. Mam dwa dziewięć. No, no nie, nie powiedziałbym, że jestem... E... Chcielibyście pewnie za darmo. <laughs> Sprzedaj, e, dobra, jest sprzedaż, ale nie powinno być teraz źle, ale teraz musimy poczekać, aż przyjdą po prostu oceny i... E, dwa... Ba- zapomniałem o badaniach. Okej. Nie mam żadnych już badań. Połączone, piętrowe... Zadowolenie pasażerów. Odblokuję następny przystanków autobusowych, mobilny klimatyzator. Jak ja mogę to wszystko odblokowywać? Zasięg sieci. Hajsy, hajsy się utrzymują, to dobrze. Harmonogram, zachód. Wschód, północ. Aha, działanie obszaru, harmonogram zmian. To byłoby dobre. To potrzebujemy. Obniżenie części. Ale nic nie mogę opracowywać. Dlaczego? Okej, co tu mamy? Przedszkole. Prośba o zorganizowanie wycieczki. Eee, myśmy za autobusem wyjeżdżamy o... Autobus mieści siedemdziesiąt pięć... E, dobra. Przedszkole numer. To proszę. I e, Górnośląski Park Etnograficzny. Muszę wjechać w niego? Jak się da, oczywiście. A, nie można. To tu musi. E, mm, tak. Tak. E, I przypisz pięćdziesięciu, trzydziestu to miało być e, siedemdziesięciu jeden pasażerów. O Boże. Nie mam takiego autobusu. Dobra. <laughs> e, e, nie. Zatwierdź i po prostu ja im e, dostawię jeszcze na autobus i będzie git. Pełna parą. Oceny? Byłem dziś zaskoczony, gdy zobaczyłem plan e, lekcji linia jeden. To wspaniale, że autobusy kursują tak często. No proszę. Komu się w końcu spodobało, ale niech nie narzekajcie mi na te bilety.
Widzę, że tutaj to rośnie nam. Fajne są te wydarzenia losowe, naprawdę. Harmonogram będzie potrzebny, ale nie wiem, czy po prostu to, to dalej się idzie, bo to jest, <laughs> to jest w ogóle scenariusz pierwszy, a ja mam problem. <laughs> Ja nigdy nie będę miał oceny trzy dwa. Ej, mogę sobie sam wystawić ocenę? Okej. Jest cel srebrny zrobiony. To mamy takie mini niebezpośrednie, co oni mnie proszą, więc to jest tylko przez kawałeczek czasu to trwa. Więc... Ee... Hej, zauważyliśmy, że stawka godzinowa nie jest odpowiednio, chciałbym otrzymać podwyżkę wynagrodzenia. Proszę. Proszę. Może być? Trzy, okej. Zatankuj autobusy. Okej, ukończ kursy. Dobra, trzeba, trzeba tego zatankować. Tego też zatankować. Temu... Temu też tank, tankujemy wszystkie. Eee, tego wyczyść. Znaczy umyj, żeby nie był taki syfny, ale wnętrze nie jest brudne jakoś za bardzo. O, tego trzeba poprzątać. A potem oczywiście umyjemy go. No okej, robi się. Jaką ocenę? Okej. Nie narzekają, po prostu dają mi jedną gwiazdkę. Nieładnie. To jest czyjś biznes. Proszę dawać więcej gwiazdek. Okej. Okej, coś tu mamy. Już od dłuższego czasu jeżdżę autobusem i jestem stosunkowo zadowolony. Jedna rzecz, której kierowcy mogą być bardziej ostrożni podczas jazdy. Wielokrotnie widziałem, jak prawie przejeżdżałem ludzi. <laughs> Lucia Wilk. Dziękuję za tą odpowiedź. Jakbym odpisał, dziękuję za, za tą wypowiedź. Ale dała trzy gwiazdki i to jest najważniejsze. Dzięki temu mam trzy. Linie autobusowe trzy i regionalnie korzystać z autobusów na liniach. E, ile mamy linii? Chyba się skończyło. Obecnie wykorzystywane, dostaw autobus. E, linie autobusowe, e, dostaw autobus i weźmy. Tak, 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 tak. Tu trzeba dostawiać wynocha do roboty. <laughs> To musiałbym blokować, ale jeszcze nie wiem, jak odblokowywać się badania. Może to jest zablokowane? Może muszę mieć więcej... Więcej czegoś. A w ogóle... Po... Wiecie, co jest najgorsze? Nie pokazuję. Nie pokazuję, dlaczego jest zablokowane. Po prostu jest zablokowane. Bo trzeba więcej naukowców zatrudnić, nie wiem.
Aha, zadowolenie klienta. dwa gigabajty na dzień, stacja aktywna od jutra. dwadzieścia pięć tysięcy na dzień, okej. Oktomobile, Novanet i SkyConnect. A to są te po prostu... E, może sobie ile, ile tego giga oni mają mieć internetu za darmo. <laughs> Nie, ustawię internet im za darmo i będzie problem. Na, na razie nie mogę za bardzo ulepszać. Okej, mam ocenę. Podoba mi się autobusy M C P. Dobrze. Mają wam się podobać moje autobusy. Nie narzekają na ceny biletów, najważniejsze. Okej, prawie zawalone były, ale idzie dobrze. I posłałem jeszcze dodatkowe dwa, żeby troszeczkę od, od odciążyć linię. Okej. A, wyciecz, wycieczka chyba się powiodła. Cicho tam. Oczywiście ten dziewięćdziesiątkę zawsze wypuszczam. A prawdopodobnie za niedługo będę musiał posprzedawać. Co mamy za oceny? Trzy gwiazdki. Mogę się tylko z tym zgodzić. Przy, przyjazny personel w centrum serwisowym, który udziela dobrych rad. Dziękuję, mam jednak miłych ludzi. Okej, już się polepszyła troszeczkę jazda kierowcy. Ceny biletów dalej mi się nie podobają. Komfort podróży jest kiepski, internet jest kiepski, no bo nie ma. Ale jestem zablokowany. Proszę. Chodzi w kółko, ja mam ci dać podwyżkę za chodzenie w kółko, tak? A bo oni do, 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 do soboty będą, dobra. Eee, oczywiście. I to jest najnowsze, okej. Dodatkowy autobus, dobra, są dodatkowe autobusy, więc jeżdżą cały czas. Eee, to tak powoli, szybciej, tu się naprawdę nic nie dzieje, naprawdę. Chciałem, żeby się coś tu działo więcej. Więcej tych losowych zdarzeń. trzy jeden już mamy, dobrze, dobrze. Polepsza nam się ocena troszeczkę, bo myśmy ceny biletów zmniejszyli. Okej, tych jest mniej, więc te zdrożeją do czwórki. Eee, tego jest więcej, więc zrobimy sobie dla nich promocję trzy. To zostawimy z ceną. Nie, robimy e, pięć, cztery, pięć, trzynaście i sześćdziesiąt, żeby zadowolić ich, będziemy mieli pięćdziesiąt. O.
Nie ma... Jak tam wam chodzenie w kółko? Boże, pora go zesprzątać. Ten jest pełny, ten jest pełny. Sprzątać, umyć i ee, naładować paliwo, albo po prostu zatankować, <laughs> jakby to powinno być mówione. To powinien być challenge, jak długo wytrzymiesz tutaj. <laughs> Bardziej ta gra chyba nadaje mi się, wydaje, na stream. Piszcie, co o tym myślicie. Bo to jest taka gra, że puszczasz ją w tle i rozmawiasz, nie? Ewentualnie napiszcie, jeżeli, co, jeżeli chodzi o badania, czy to jest zablokowane przez scenariusz, czy to jest po prostu zablokowane z powodu tego, że muszę mieć srebro. Czy jest to zablokowane, nie wiem, bo muszę mieć naukowców więcej. Proste. Wystarczy po prostu ee, mm, zmniejszyć... Okej, co mamy tutaj? Nową cenę. Mógłbyś się postarać. Emanuel? Panie Emanuel! Co pan... Za przeproszeniem. Co to, to mógłbyś się bardziej postarać? O co chodzi bardziej postarać? Kurde, rady jak nauczyciel. Żadne. To jest żadna rada, to jest żaden pro... To jest człowiek nikt. Wkurzają mnie ci ludzie, ale to jest chyba dobre. Raczej mnie wkurzają ludzie i ich opinie. Oczywiście, że przypisz. Eee, aha, to jest to. I potrzebujemy czterdzieści jeden, trzydzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt pięć, będzie. Oni mówili, że czwartek, więc... Linie autobusowe, wycieczka, okej. Ten nie ma wykorzystania, dobra, dostawamy dodatkowy autobus, ten mały jeszcze. Jakby, jakby się nagle ten... Mam nadzieję, że mi nie zniszczą autobusu. Jaki autobus w ogóle możemy kupić? Dziękuję za zapisanie gry. Okej, mamy dziewięćdziesiąt piątkę, dziewięćdziesiąt czwórkę, dziewięćdziesiątkę z dużą ilością paliwa, który jest tańszy. Kupimy sobie. Hmm, a może ten droższy? On ma cztery pasażery więcej, ale jest gorszy w e, mie- miejsc siedzących. Okej. Ma czterdzieści dziewięć, a ten? trzydzieści trzy. A, to ma więcej miejsc siedzących. To kupujmy sobie go. Oczywiście standardowy kolorek. Żółty z czarnym. Zastosuj. Nowy autobus, jak co przyjechał. Będzie, mi, będzie w ten. E, autobusy linia, linia jeden nieco bardziej zatłoczone niż zwykle. E, ja muszę wiedzieć, czy jest zatłoczony, czy nie, bo ja ci poślę... Okej, dobra, to dostaw dodatkowy autobus i niech leci, leci nasz nowy autobus sobie, sobie, sobie kupiliśmy. E, oczywiście, że przypisz i jedziesz.
E, przypisz, jedziesz. E, ma, mam, poczekaj, czy ja mam pracownika jeszcze? Personel. Kierowca autobusów, okej. Prowadzi, prowadzi, prowadzi. Nie mam więcej ludzi. Przyda... Dobra, to zatrudniamy. Zatrudnij pracownika. E, brakuje szafka. Dobra, no to gdziekolwiek. Będzie korytarz, szafka, nie? I teraz, e, to jest fajne, że on e, kierowca autobusów zatrudni. E, nie mam więcej autobusów? Poczekaj, czekaj, jeszcze raz. E, serio? Tam stoją dwa autobusy. Co, co jest grane? Czy to, to jest, czy to ja mam sobie... Mam sobie wyobrazić, dobra. E, nowy autobus. Tu mam Mastera jakiegoś, ale to jest do dupy. Cito Sprinter, New Ramses, E-Way. Okej, to weźmy, weźmy Electricity. Nie, Electricity to chyba mam. Moje autobusy. Electricity L E, S K. Cito Sprinter New Ramses, okej. A mam, to jest Electric L E. E-Way i Cistelia. Okej, to sobie kupimy New Ramsesa drugiego. Oczywiście standardowo żółć połączona z czernią. I teraz yy, niech tylko wiedzie. A ja teraz tak. Idziesz, Nowak. Sorry za niedociągnięcia. Serio? A te dwa autobusy to co? O Boże, ja muszę kupić kolejny autobus. W zajezdni, właśnie, w zajezdni. Są dwa w zajezdni. Nieczynne, nieczynne. Jest na zmianie. Autobusów dla tej, dla tej zmiany. O Boże, ja ale będę miał autobusów. Dobra, weźmy sobie kolejną eskę. No trudno, zbankrutuję.
To, to, te są w zajezdni, ale na coś czekają, nie wiem. Może się zbugowały. Jest to też możliwe. Jakie oceny? Okej, żadne. Znaczy, takie powinny być. Biletów. Tu na liniach. A to muszę otworzyć linię, a mi nie pozwala na razie. Aha, pojechał, dobra. Aha, bo oni, oni zamieniają te... Dobra. I tak to jest, jak ja nie rozumiem symulatorów za bardzo. No dobra, no to przydałoby się tutaj... O, ocena jakaś. Uważam, że to wspaniale z M C K oferuje e, swoje przejażdżki w rozsądnych cenach. O, wow! Sharon napisała! Idziesz? Znaczy tu się po- ładnie pokazuje, więc jak tu mi się pokazuje, to bez problemu mogę przypisywać. Teraz mam już wolne autobusy. Chciałem naprawdę na niezłą flotę nakupić. Ale czy mam tyle miejsc parkingowych? Regularnie jeżdżę autobusem C K. W zasadzie żadnych zastrzeżeń do, do, do ich do czystości. Zawsze jest schludnie, bez widocznych zabrudzeń czy połamanych siedzeń. Ej, pilnuję, żeby, żeby, żeby to, to wyglądało w miarę, żeby wiesz, zawsze po jeździe ludzie na pewno będą zasypiać mi e, miejsca. To jest oczywiste. O, jest trzy dwa, to dobrze, bo te, ta ocena. O, jeszcze normalna ocena w końcu. Ten czwartek wyszedł mi naprawdę dobrze. <laughs> To już mam wykonane, to już mam wykonane, tylko to muszę mieć, ale tego jeszcze nie da rady zrobić. Yy, no bo to są linie eventowe. Brak dostępnego... A, teraz kierowcy nie ma. Kierowca autobusu, zatrudnij pracownika. Ten ma kiepskie umiejętności. Ten przynajmniej ma umiejętności. Damy ci tak. Robert Log... Robert, Robert Long. Jak Iron Lung. Dwie szafki kupiłem właśnie, jakby się czegoś spodziewać można. Mówię, mają zyskiwać informacje. Dziękuję, Wiktor. Wiktor zawsze jest najlepszy. Sprzedaj pełno biletów, dostałem hajsiwo pewnie za to, za wykonanie tego zadania, nie? I jakieś czterdzieści pięć. Okej, dobra. Punkciki! Tu piszę, punkciki i hajs, ile kosztują badania. Dobra. Klimatyzacja bardzo ważna, to w każdym w tym będę musiał zainstalować. Jak badania? Lepsze wyżywienie dla pracowników. A co one daje? Większa życzliwość pracowników, dobra. To też się może przydać.
Nie wszyscy pasażerowie... No, no, no przykro mi! Ta, jak, jakieś drobne chyba. Zapłaciłem cztery tysiące, mnie potrącili mi grzywnę i tyle. Taki ze mnie kiepski kierownik. <laughs> Panie kierowniku, może byśmy wysłali więcej autobusów? A nie, po co? Okej, nie jest jakoś tam przesadnie zabrudzony. Ten ma jeszcze paliwo. Nie trzeba tak masowo tankować tego. Okej, nie trzeba. Dostawmy jeszcze jeden. Ten koleś, czy ten koleś ma zielone afro? Nie, zielone włosy. Okej. Jak tu oceny? O, Dorota Wright dała pięć na pięć. Co my mamy tutaj? Jestem e, stałym klientem M C P. Uwielbiam ich usługi, mają bardzo dobry system konserwacji wszystkich swoich autobusów, więc są one zawsze w dobrym stanie. <laughs> Dziękuję. Dbam o to, żeby moje autobusy były czyściutkie, bo ja wiem o tym, że e, brudny autobus to ludzie wkurzeni, to jest oczywiste, nie? Logiczne nawet. Okej, nic nie trzeba. No tak, kończy się zaraz dniówka. Wszystkie autobusy są na, na miejscach parkingowych, chyba że jakiś jeszcze jeździ. Podobnie tak. Y, y, aha, to ja, ja, ja wiem, co ja zbuduję. Ulica. Przydałoby się nam... Nie to. O. Jakby co? Nie, nie, czas na piąteczek, piątunio! Oczywiście przypisujemy... E, ten jest, ten jest... Najbardziej pojemny jest ten, więc leć. I już se zobaczę zaraz linię. Chyba se dostawimy jeszcze... No nie jest źle. Mm, no, ma... Tu nie jest dobrze. Ale ja kupowałem dużo autobusów, więc dopóki jeszcze jestem w stanie utrzymać... E, nie to, to i linię. Okej, i dostawiamy od razu kolejną dziewięćdziesiątkę. Dzięki wysokiej częstotliwości linia jeden stałem się regularnym kierowcą. E, co? <laughs> Dobrze to przeczytałem? No, ale patrząc na tobie, no to jest żul jakiś. Wywaliłem go pewnie z tego, e, bo se jeździł linią cały czas tam i z powrotem i pewnie go wywaliłem.
Myślę, że podwyżka byłaby... Okej. Ale ty chodzisz w kółko, więc dostajesz małą podwyżkę. Jak będę widział, że chodzisz w kółko, to dostaniesz małą podwyżkę. Okej, e, jak, jak linie? E, gdzie one są? E, jestem zombie. Jak gram w tą grę, to tak. Okej. Okay. Trzy punkciki są, tu jest pięć punkcików, zbuduj sieć, sieć, a to musiałbym... E, utwórz linię autobusową i to. A nie mogę, bo żeby dokonać misję, zdobyć więcej trofeów. E, czy to też kosztuje trofea? Dobra, ja muszę... Mm, badanie klimatyzator, super, to teraz będziemy wszędzie go instalować. Ulepsz. Ulepsz wszystkie autobusy. Klimatyzacja w autobusie, tak! Dziękujemy za dodatkowe, dokładne sprzątanie autobusu przed każdym wyjazdem. Proszę bardzo, ja zawsze pucuję autobusy. Ja wiem, że nikt nie chce siedzieć potem na śmierdzącym, e, w śmierdzącym autobusie. Teraz jest wszędzie klimatyzator. W miarę. Panie i panowie, okazało się, pierwotny linia harmonogramu nie, nie jest jeszcze optymalny, dlatego zauważyliśmy następne zmiany. Będą one wyjątkowe, zarazem oddział. Poniedziałek, niedziela. Teraz e, obecny pierwszy kurs, sześć tego, nowy pierwszy kurs, piąta. G dwudziesta, no, następny dwudziesta druga. Obecna częstotliwość kursowania godziny szczytu sześćdziesiąt nowa. Częstotliwość kursowania godziny szczytu trzydzieści minut. E, to jest tak. Edytuj rozkład jazdy. Tak, jest piąta dwudziesta druga. Częstotliwość kursowania, częstotliwość kursowania godziny szczytu jest trzydzieści, częstotliwość kursowania zwykła jest sześćdziesiąt. E, dobra, to teraz e, zobaczymy sobie zmiany. Od piątej do dwudziestej drugiej, to już mam ustawione. Godziny szczytu sześćdziesiąt, nowa częstotliwość kursowania godziny szczytu trzydzieści. Okej. Ale to ja, ja już w sumie i tak mam. Piąte, piąta dwudziesta druga i godziny szczytu trzydzieści, tak? Piąta dwudziesta druga, godziny szczytu co trzydzieści minut. Dobra. Moim zdaniem to działa. Moim zdaniem już... A to wy się do mnie dostosowaliście, nie ja do was. Ja już miałem to zaplanowane, ja nic nie muszę zmieniać. Tylko muszę... Tylko najgorsze to jest to, że w każdej chwili muszę mieć oko na... na częstotliwość, nie? Teraz wiem, że jest ok. Teraz sobie wezmę statystyki. Okej, ta linia była spoko. A, to jest ta do Silesii.
A tu jest ok, bo tutaj jest... Nie, to jest poniedziałek, to najnowsze są tutaj. Piątek, tak, czwartek, piątek, piątek było mocno. Eee, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści, trzydzieści, eee, dziewięćdziesiąt. Przypisz eee, dziewięćdziesiąt. A, bo, bo zaczynają, zaczyna się impreza, tak? No, ludziska, ruszać się, a ja mi się wydaje, że możemy zakończyć odcineczek. Dziękuję za oglądanie, cześć i czołem. Zobaczymy się w następnym oczywiście odcineczku. A dole wszystkie linki w opisie, u góry karty na poprzednie odcineczki, na które oczywiście was zapraszam. Cześć i czołem, zostawcie suba, lajka, jak wam się to podobało. Pa, do następnego, cześć!